Doda przeszła w ostatnim czasie spektakularną przemianę. Nadal lubi szokować publiczność, ale oprócz tego odważnie wypowiada się w wielu ważnych, społecznych kwestiach. Tym razem było podobnie, a media opublikowały treść dramatycznego wyznania słynnej piosenkarki. Doda od wielu lat jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych osób w polskim show biznesie i nic nie zapowiada, aby miało się to zmienić. W ostatnim czasie artystka przeszła zdumiewającą metamorfozę. Ustatkowała się życiowo i regularnie zabiera głos w ważnych społecznie kwestiach. Znana piosenkarka tym razem radykalnie wypowiedziała się na temat problemu smogu, który w ostatnim czasie urósł do ogromnych rozmiarów. W rozmowie z dziennikarzami Faktu gwiazda zdradziła, że smog negatywnie wpływa na jej struny głosowe. Jest to tym bardziej oburzające, że głos jest głównym narzędziem pracy Dody i stanowi podstawowe źródło jej utrzymania. Doda jest załamana. Z jej głosem jest naprawdę źle, a winowajcą jest smog. Doda już od dłuższego czasu zauważa związek między problemami z głosem a wszechobecnym smogiem. Jednak miarka przebrała się w dzień urodzinowego koncertu. Wtedy sytuacja wyglądała wręcz tragicznie. Gdy wstałam rano przed poniedziałkowym koncertem urodzinowym, bałam się, że przez smog nie uda mi się zaśpiewać. Myślałam, że będę musiała wszystko odwołać. Wyznała gwiazda. Z pomocą przyszedł lekarz foniatra, który udzielił Dodzie doraźnej pomocy. To jednak nie stanowi rozwiązania problemu na dłuższą metę. Gwiazda przyznaje, że w zimowym okresie smog staje się szczególnie uciążliwy dla zawodowych piosenkarzy i kolejki do foniatrów są naprawdę długie.
Sytuacja zmieni się dopiero na wiosnę, kiedy ludzie przestaną palić w piecach i generować szkodliwy smog. Dwukropek Doda nie jest jedyną ofiarą smogu w Polsce, inni artyści również są w tarapatach. Gwiazda nie jest pierwszą publiczną osobą, która zwraca uwagę na problem smogu. W styczniu adwokat Grażyny Wolszczak stwierdził, że nie ma prawnych przeszkód, aby pozwać państwo polskie za szkodzenie zdrowiu. Aktorka wygrała w sądzie. Stan Borys, który zapadł niedawno na poważną chorobę, także przypuszczał, że za jego problemami zdrowotnymi stoi destrukcyjny smog. Doda nie wkroczyła jeszcze na drogę sądową, jednak niewykluczone, że wkrótce może stracić cierpliwość. Smog jest poważnym problemem, a do tej pory nie udało się wypracować optymalnego rozwiązania.